Siema, ja jestem Parrott i dzisiaj polatamy sobie bombowcem frontowym, czyli Beaufortem na tych, wiecie, na locie testowym, żeby pokazać wam, jak, jak latać takimi samolotami, w sensie bombowcami frontowymi. To, to nie są duże bombowce, w zasadzie są niewielkie, ale, ale mają uzbrojenie jakieś tam. Nie są to lekkie bombowce, ale jak nazwa wskazuje i przynajmniej tak wnioskuję z tej nazwy, bo sam nie jestem pewien, to chyba chodzi o to, że ten, że one leciały na pierwszą linię ognia na, wiecie, na, na front od razu, na bombardowania takich mniejszych jednostek. Dobra, a więc nie musimy tymi samolotami wlatywać zbyt wysoko. A tutaj sobie wlecę na jakieś trzysta metrów może. Dobra, okej. To jeszcze sobie może nie, wejdę trochę wyżej, że będzie lepiej. No jakieś czterysta może. I po prostu mm, potem zawrócę na cele. To jest australijski poligon, który lubię. Znaczy tak naprawdę to, to nie jest chyba w Australii, to jest e, Port Moresby, jak, jak to chyba się tak czyta. I to jest e, chyba Indonezja, czy tam Papua Nowa Gwinea. I, no. Więc tak, to jest świetny samolot. Ale teraz jak tak myślałem, to jak strzelec się ustawił w tą pozycję, to wiecie, on miał e, tam, gdzie on ma K M-y, to on miał tam dziurę i mu w tej sytuacji musiało bardzo wiać. Nie, bo tak z tyłu to mu nie wieje, ale jak tutaj tak dziurą się tam wystawił do przodu, to mu wiało. No i przednie działko, dobra, nieważne, nie przedłużajmy. Już zakręt. Hmm. Jesteśmy na wysokości optymalnej do właśnie takich samolotów. Samobieżne działo P L O T. Plot. Dobra, ja na razie zrzucam po jednej bombie, bo mam tylko cztery. Y e, jeśli chcecie grać w WarThunder, to polecam w słuchawkach. Bo ja na przykład teraz y, nagrywam w słuchawkach, żeby mnie było lepiej słychać, bo chyba tak jest, że lepiej słychać niż tak normalnie.
Co masz, trójka? Nic nie widzę, sir.
A, co się dzieje?
No i znowu nietrafione. Jak nie będziecie trafiać tymi, to się nie przejmujcie, możecie zejść niżej i spróbować, no, nie nurkować, bo jednak to nie jest bombowiec nurkujący ani samolot szturmowy. O, no i akurat teraz źle wycelowałem, znaczy wycelowałem gorzej niż wtedy, a jednostkę zniszczyłem. Dobra, a więc teraz zakręt. Wracamy się po czołg japoński. Japanese tank. Nie rozumiem, co się teraz dzieje ogólnie. Nigdy nie miałem takiego problemu. Skręcaj. Dobra, to powinno być gdzieś przede mną. Nie widzę. A tutaj jest! No to nie. No to robię kolejne kółko. Właśnie to jest słabe na, na tych poligonach i ogólnie, że e, znaczy tak też było na serio, że żeby coś bombardować, to trzeba odlecieć dalej, żeby móc się wcześniej ustawić na cel. E, jutro, jutro, o ile będę mógł nagrać, to nagram odcineczek, jak latam bombowcem frontowym, ale już nie Beaufortem, bo Beaufortem latałem wczoraj, ale włoskim bombowcem frontowym. Bo, znaczy poleciałbym innym, ale tak naprawdę to nie mam innego poza Beaufortem i tym włoskim, więc muszę korzystać z tego, co mam. Dobra, oberwał. I ostatnia bomba, to jeszcze raz zejdę na dół. Już może zrzucę bez celownika bombowca. Nieważne, że to nie jest bombowiec nurkujący, ja sobie teraz ponurkuję. I cyk. Dobra, obym trafił. Nie trafiłem. Więc tak. Więc sobie możecie trochę pominąć tego odcinka. Bo wiecie, jakbym mógł, to bym robił pauzy po prostu, żebyście nie musieli się męczyć, jak ja czekam na ładowanie bomby. Czemu? No i właśnie to jest słabe w bombowcach frontowych brytyjskich i australijskich, że Przynajmniej tych dwóch pierwszych. Że mamy po cztery bomby maksymalnie. Za to ten włoski ma chyba maksymalnie szesnaście bomb. Co już yy, jest fajne. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No co? <laughs> Widzieliście jak nie fart? Dobra, a więc lecimy do przodu i bombardujemy ten japoński czołg. W słuchawkach ten dźwięk silników. Znaczy nie wiem, czy wy to... Nie, nie możecie tak słyszeć jak w słuchawkach. Ja ten... Pomyłka. Dobra, uwaga. Wyrównujemy. Dobra, poszły dwie bomby. Oby chociaż jedna trafiła i zniszczyła ten głupi czołg. Proszę, proszę. No co? Trafiła, ale nie zniszczyła. Dobra, ten czołg jest pancerny, bardzo. Bardziej pancerny niż jakiś, który... O, ten filmik już jest długi, nie? A ja chciałem go zrobić na maksymalnie pięć minut. Wiecie, już mamy siedem. Dobra, i teraz czołgu musisz paść. Dobra, bomby zrzucone. I obym trafił. Dobre trafienie, ale czołg niezniszczony. E, jakbyście spotkali taki czołg, na przykład jak gracie na czołgach, to... A, i macie taki samolot, to e, zignorujcie ten czołg, bo po prostu go nie zniszczycie. Więc dawajcie lajki, subskrybujcie, wbijemy dwadzieścia sześć subów z tamtego kanału. E, i, i tyle. Pa, pa.